Dzień dobry, kochani. Witajcie dość nietypowo, bo jesteśmy na konferencji Mileny Juszczak-Marciniak, wreszcie ja, i postanowiłem wykorzystać ten moment, w którym Gosia już jest wolna po swojej prelekcji, żeby porozmawiać z nią o evencie, który odbędzie się już 4 lutego.
4 lutego.
Powiedz nam coś o tym.
Kochani, to jest event, który potencjalnie może Wam zmienić życie. Tak jak właśnie się drzwi ze mną zgadzają.
Tak. <laughs>
Chodzi o to, że w zeszłym roku było parę osób na tym kursie, które dzisiaj tutaj były i przyszły do mnie i powiedziały, to było niesamowite, to zmieniło moje życie. Ale w jaki sposób? No, zmieniłam pracę, poczułam się spokojniejsza, przestałam się tak bać, mam więcej w sobie odwagi, żeby podejść do ludzi, mam nowych przyjaciół, schudłam, dlatego nie poznałam dziewczyny. Różne takie historie. To jest generalnie ten kurs, który nazywa się Moc Intencji, Rozwiń Swoje Skrzydła. To jest właśnie na ten temat, jak ustalać te intencje na ten rok w taki sposób, żeby były spójne z naszą duszą, nie z naszym ego, że muszę mieć więcej tego, bo jestem nieudacznikiem albo nieudaczniczką, jest takie słowo.
Ego, tak. Mhm.
<laughs> A oparte na te wszystkie cele, oparte na lękach, porównywaniu się z innymi, to tak naprawdę do niczego dobrego nie prowadzi, a jedynie do zmęczenia.
Jest, jest. <laughs> Mhm.
A my ustalamy nasze intencje i nasze cele z duszy, a później konsekwentnie do tego dążymy, używając naszej intuicji. Oczywiście Darek bardzo dużo na ten temat mówi cały czas i codziennie, żeby sobie słuchać serca.
Cały czas tak. Mhm.
Więc jak połączymy intencje z intuicją i stajemy się mistrzem manifestacji, to wtedy wszystko jest możliwe i możemy wtedy pomagać innym. I Dareczku, ty chyba byłeś w zeszłym roku na tym.
Tak, oczywiście.
Czy warto, myślisz?
Warto przede wszystkim, że to jest dzień, w którym pracujemy cały dzień z energią, cały dzień z przestrzeniami tych marzeń, tych skrzydeł, które będziemy, ja też będę, bo biorę w tym udział, rozwijać. A to będzie cały dzień sobota, o ile dobrze pamiętam.
Tak, tak, przyszła sobota.
Od rana do wieczora, dużo pracy, dużo zabawy, a przede wszystkim uwolnienia, które jest nam wszystkim potrzebne.
Tak. Ale również, kochani, będziemy oczyszczać te lęki, które nas blokują, te wszystkie programy, jestem niewystarczająco dobra, trzeba ciężko pracować, żeby zarabiać pieniądze, życie jest trudne, ciężkie i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Te rzeczy będziemy kasować i będziemy poznawać nowych ludzi, bo zawsze co roku ja właśnie zawsze mam taką intencję, żeby ludzie się nawzajem poznawali i tworzyli tej grupy wsparcia.
Tak.
I w zeszłym roku takich grup powstało kilka, do dzisiaj się spotykają, wspierają, inspirują.
Mhm. Kilka.
No i jeszcze będziemy mieć numerologa.
O, Proszę bardzo.
Będziemy mieć feng shui konsultantkę.
Aha.
Będziemy mieć jasnowidza, który też powie parę słów.
Fajnie, tak. <laughs>
No oczywiście będę ja i Agnes Kahn będzie. Agnes Kahn będzie, która jest w ogóle mistrzem manifestacji. Także ja po prostu sama nie mogę się doczekać.
Super.
A powiem Wam tak w tajemnicy, że bo ja prowadzę ten kurs po angielsku i po polsku, i po polsku jest zawsze lepszy. Nie, more powerful.
Tak? O, proszę, no to tym bardziej nie mogę się doczekać tej kolejnej edycji. Ale jeśli ktoś się zastanawia jeszcze, czy być, czy nie być, co byś takiej osobie powiedziała?
Bardzo dobrze, że się zastanawiasz. To jest bardzo duża decyzja, bo ten bilet bardzo dużo kosztuje, 37 funtów dzisiaj. <laughs> I to nie należy się tak łatwo z takimi pieniędzmi żegnać.
<laughs>
Należy sobie położyć rękę na sercu i zapytać tak, od 0 do 10, na ile ten kurs mnie teraz będzie służyć. Od 0 do 10. Zobacz, jaki ci się wyświetli numer i podąż za tym. Jeżeli się wyświetli 2, 3, daj sobie święty spokój, nie zawracaj sobie głowy. A jak poczujesz, że jest 7, 8 w górę, to przyjdź, zapraszam. No właściwie nie wszystko jest dla wszystkich i nie w tym samym czasie. Dużo ludzi zajętych już na sobotę. Kurs jest nagrywany, więc nawet jak się zapiszesz, to możesz się przesłuchać tydzień później.
Świetnie. Ja już nie mogę się doczekać. Kochani, jeśli będziecie chcieli znać więcej szczegółów, znajdziecie w linki poniżej albo powyżej na YouTubie. A tymczasem, Gosiu, ja dziękuję Ci za to spotkanie. Zapraszam wszystkich i gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania przed tym spotkaniem, napiszcie proszę do Gosi, a Gosia z przyjemnością to zrobi.
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Do zobaczenia. A ci, którzy zostali po nagraniu, mam dla Was niespodziankę. Gosia Górna chce dać Wam zniżkę na to wydarzenie. Użyjcie kodu, który nazywa się CUDA, a będziecie mogli kupić bilet w promocyjnej cenie. Bardzo serdecznie zapraszam Was na to wydarzenie i do zobaczenia. Kod CUDA. Do zobaczenia.